Małgorzata Lebda, wypis, liście Sansewiery. Przeciera grube liście Sansewiery. Pamięta, że wróżono jej ogień. Dlatego kiedy ogień pieca wybucha prosto w jej twarz, przyjmuje to ze spokojem, a w sadzie pękają czereśnie. W kimś zaczyna się choroba, w kimś miłość. Po latach zrozumie, że zarówno to i to prowadzi dłonie w jednym kierunku. Zarówno to i to nie znosi pustki. Zarówno to i to rozpala brzuch, a w sadzie pękają czereśnie.